Z twoim odtwarzaczem nic się nie dzieje. Nie staraj się go regulować. Nie staraj się go podgłaśniać ani ściszać, przewijać do przodu ani w tył. Bowiem za chwilę wkroczysz do teatru wyobraźni, w którym poczujesz tchnienie grozy.
Krzysztof Dąbrowski. Georgie. Ewidentnie zabłądził. Tu nie było się co oszukiwać, to nie było już zwykłe zboczenie z trasy. Dobrym znakiem było to, że od kilku dni nie widział żadnego Indiańca. Złym znakiem, że przez tyleż samo dni nie widział ani jednej żywej duszy, czy choćby jakichkolwiek śladów cywilizacji. Wszystko wokół zrobiło się takie piaszczyste. Gdzieby nie spojrzeć, tylko piasek, piasek i jeszcze raz piasek. Piasek w ustach, piasek we włosach, każda szczelina skóry wypełniona piaskiem. Piasek z przodu, z tyłu, po bokach, pod stopami. Mógłby jeszcze tylko to cholerne słońce zasłonić. Ogromna ognista kula prażyła niemiłosiernie. Gardło miał już zaschnięte na wiór, spękana skóra co i rusz dawała się we znaki. Niewesoło, pomyślał John, drapiąc się po kilkudniowym zaroście. Kurna, niewesoło. Koń zdechł 3 dni temu. Wczoraj opróżnił przedostatnią manierkę wody. Kiedy po raz ostatni miał coś w ustach? Przedwczoraj? 2 dni temu? Tego już nie pamiętał. Całym dobytkiem była teraz ta odrobina wody i trochę gorzały w piersiówce. Przynajmniej lżej będzie zdychać, mruknął pod nosem. Chwilami zaczynał żałować, że nie założył rodziny i gdzieś tam daleko nie czeka na niego żona z dziećmi. Nikt go nie będzie szukał ani przejmował się tym, że jego kości będą bielały w słońcu, póki nie zasypie ich piasek. No, może za wyjątkiem innych nieszczęśników, którym dane będzie tu zbłądzić.
Im dłużej tak wędrował, tym bardziej zaczynało mu brakować towarzystwa. Tracił nadzieję. Nie chciał umierać w samotności. Bał się. Gdy umrze, jego zwłoki staną się ucztą dla kojotów i sępów. Zabawne. Właśnie życzył komuś niechybnej śmierci na pustyni, byleby tylko zaspokoić swoją egoistyczną zachciankę. Ktoś miałby cierpieć, aby jemu było lżej. Człowiek lepiej znosi nieszczęście, gdy wie, że innego spotkało to samo, że nie jest sam. Razem jest raźniej, zachichotał nerwowo. Jedynym towarzystwem, jakie tu miał, były sterczące nieruchomo kikuty na wpół zasypanych kaktusów. Niemi świadkowie agonii. Żeby jeszcze mógł się napić ich soku, zjeść miąższ. Nic z tego, były trujące. Ledwie powłóczył nogami, każdy krok był mordęgą. Stopy zapadały się w piasku, niemalże siłą musiał je wyszarpywać z tego sypkiego ścierwa. Krok za krokiem, po kroku krok, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze raz, i raz, i dwa, i raz, i kurwa dwa. No, John, dawaj, dawaj, jeszcze jeden kroczek. Za tatusia, za mamusię. Mamusi będzie smutno, jak nie zrobisz tego małego, pierdolonego kroczku. No, Johnny, jeszcze jeden. I raz, i dwa, i raz, i dwa. Zaśmiał się. Zadziwiające, że w takich sytuacjach poczucie humoru człowieka nie opuszcza. Fakt faktem, że było ono dosyć wisielcze, ale uznał, że w chwili obecnej lepszy wróbel w garści, czy jak to się mówi, niż wpadanie w czarną rozpacz. Nagle poczuł, że stanął na czymś twardym. Zamarł w bezruchu, zaskoczony, zastanawiając się, czy to umysł płatał mu psikusa, wpadając w pląsy z kostuchą, czy też naprawdę na coś nadepnął. Padł na kolana i zaczął gorączkowo odgarniać piach. Drewno! Znalazł coś drewnianego, ale na Boga, skąd to się tu wzięło? Może to skrzynia pełna bimbru, byś się mógł zachlać na śmierć, Johnny, niedobry chłopcze. <laughs> A może znajdzie coś normalnego do picia? Może Bóg okazał mu właśnie łaskę? Przebierał rękami jak pies kopiący dołek. Znalezisko okazało się być skrzynką. Pustą. Jęknął zrozpaczony. Gęsty, lepki pot zalewał oczy, wywołując nieprzyjemne szczypanie. Czego żeś się spodziewał, kretynie, że nagle tryśnie gejzer chłodnej wody? Zbeształ samego siebie. Ech, i po co mi to było? Złota się zachciało, źle ci się, baranie, żyło. Źle.
Jeszcze do niedawna nie mógł narzekać, wielu z chęcią by się z nim zamieniło. W każdym większym miasteczku miał zaprzyjaźnioną, spragnioną czułości kochankę. Biedna wybranka oczywiście myślała, że jest tą jedyną. Każda gładko łykała bajeczkę, której sedno sprowadzało się do tego, że John ciągle musi być w podróży, bo musi pozałatwiać wiele pilnych spraw i zawsze akurat dziwnym trafem brakowało mu grosza. I oczywiście zawsze dostawał trochę kasy i jedzenia na podróż, wyprawę do kolejnego łoża. Aż tu pewnego razu zamarzyło mu się bogactwo. To miał być prosty, szybki napad, dzięki któremu miał potem przez wiele lat wygodnie i dostatnio żyć. Znając trasę przejazdu bardzo słabo ochronionego konwoju, zaplanował, że na wszelki wypadek zrobi to w bardzo odludnym miejscu na skraju pustyni. Byłoby dobrze, gdyby nie to, że owym konwojem zainteresowali się też Indianie, przez co John ledwie uszedł z tej przygody z życiem. No i jesteś, idioto. W bardzo odludnym miejscu, nawet trochę bardziej niż bardzo odludnym. Spojrzał smętnie na trzymaną w dłoniach skrzynkę. Przynajmniej ognisko będzie. Marna to była pociecha, ale zawsze coś. Zwłaszcza, że nocą na pustyni było chłodno. Nie marzył teraz o niczym więcej jak o odrobinie chłodu, ale wiedział, że nocą to właśnie ciepła będzie mu najbardziej brakowało. Gdy wstał, ujrzał mały czarny punkcik na horyzoncie i nie mógł to być kolejny kaktus, bo wcześniej tej czarnej kropki tam nie było. Mógłby przysiąc na wszystkie świętości. Poczuł nagły przypływ sił i nadziei. Ruszył w tamtą stronę tak szybko, jak tylko mógł sobie na to pozwolić. To mogło być złudzenie lub zbłąkany kojot, który zgubił stado lub został przez nie porzucony. Ale równie dobrze mógł to być człowiek. Jeszcze jeden nieszczęśnik. Chciał krzyknąć, lecz z zaschniętego gardła wydobyło się tylko ciche chrypienie. Sięgnął po manierkę i zamarł. Będziesz musiał podzielić się z tym kimś resztką swojej wody. Na pewno tego chcesz? Przez chwilę ogarnęło go zwątpienie. A chcesz, by twoje zwłoki walały się po piachu rozdziebywane przez jakieś padlinożerne gówno? A poza tym, może on ma więcej wody od ciebie, a może z tego powodu to on nie będzie zbytnio zadowolony, że cię widzi, a może sprzeda ci kulkę. Johnny, chłopcze, może? Ach, pieprzyć to. Odpowiedział sobie i pociągnął kilka dużych łyków. Jak szaleć, to na całego. Z każdym krokiem był coraz bardziej przekonany, że to będzie człowiek i nie pomylił się, gdy zbliżył się na odległość kilkudziesięciu metrów, był tego absolutnie pewien.
Widział solidnej postury lekko kulejącego mężczyznę ubranego w staromodny frak. Na głowie miał czarny kapelusz. Wyglądał jak grabarz. Chciałeś mieć pogrzeb? No to masz grabarza na dobry początek. John zaczął się zastanawiać, czy to aby nie złośliwa halucynacja. Hej, ty! Krzyknął. Grabarz zaczął się niezgrabnie odwracać, jakby był niedołężnym starcem. Jego ruchy były prawie że mechaniczne, jakby był jakiś zesztywniały. John bardzo się zdziwił, gdy stwierdził, że ów jegomość był mimo prażącego słońca blady jak ściana. Kowboj podszedł nieco bliżej i uznał, że dni, o ile nie godziny tego człowieka są już zdecydowanie policzone. Wyglądał, jakby był jedną nogą po tamtej stronie. Szkliste spojrzenie, kompletnie nieprzytomne, a oczy otoczone ciemnymi obwódkami, jak u kogoś dręczonego chroniczną bezsennością. Nie widzi mnie, pomyślał John. Usłyszał i odruchowo się odwrócił, ale nie widzi mnie. Postanowił zrobić eksperyment. Wyciągnął rękę i zaczął nią przesuwać to w lewo, to w prawo. O dziwo mężczyzna wodził za nią wzrokiem, bardzo powoli, ale jednak starał się śledzić jej ruch. Facet roztaczał wokół siebie aromat typu nie myłem się od tygodnia, ale John uznał, że on sam zapewne też nie grzeszy świeżością, tylko po prostu tego nie czuje. Się człowiek do smrodu swojego przyzwyczaja jak musi, uznał jednocześnie, zastanawiając się, jakby tu nawiązać konwersację. John! Uznał, że nie będzie się cackał jak dziewica przed ślubem. Najlepsze są najprostsze rozwiązania. Wyciągnął rękę w geście powitania, lecz blady jegomość tylko spojrzał tym mętnym wzrokiem i zastygł bez ruchu. Jezu, co też ten koleś musiał przeżyć? Pewnie błąka się po tym zadupiu dłużej ode mnie, pomyślał. Oto, Johnny, chłopcze, twa przyszłość. Oto, co cię czeka, jak nie ruszysz tym swoim pieprzonym łbem i szybko czegoś sensownego nie wymyślisz. Gdzieś wysoko zaskrzeczał sęp, jakby chciał rzec:
Skończ tę farsę, już i tak jesteś trupem, jesteś mój.
Nazywasz się jakoś? Nie doczekał się odpowiedzi. Jesteś niemową? Milczący wpatrywał się nadal w jego wyciągniętą dłoń, szczerząc w groteskowym grymasie koszmarnie zepsute zęby. John mógłby przysiąc, że była w tym spojrzeniu jakaś rozpaczliwa pożądliwość. A może tylko mu się tak wydawało i to tylko takie czknięcie przegrzanego mózgu. Dobra, jak dla mnie będziesz Georgie. Uznał i klepnął Milczka w ramię. Klepnięty zachwiał się i mało brakowało, aby upadł. Pić? Wyciągnął manierkę i pomachał nią świeżo ochrzczonemu koledze przed nosem, lecz i tym razem nie było żadnej reakcji. Nie, to nie. Więcej będzie dla mnie, stwierdził. Tylko nie płacz mi potem. No dobra, koniec gry wstępnej. Chodź, Georgie, trzeba jakoś wydostać się z tego łajna.
Nisko wiszące słońce powodowało, że świat sprawiał wrażenie, jakby był wielkim piekarnikiem. Gorąco rozedrgane powietrze utrudniało oddychanie. Przy każdym upadku piach parzył niemiłosiernie, a tych John zaliczał coraz więcej. Zastanawiał się w takich momentach, czy niezmordowany George, który nie zasłabł jeszcze ani razu, pomógłby mu, gdyby padł na amen. Cóż, mógł mieć tylko taką nadzieję, gdyż z nieruchomej, zobojętniałej maski, bo z tym mu się twarz kompana kojarzyła, nie mógł oczywiście tego wyczytać. Jego nowy kolega przypominał bardziej ruchomego manekina niż człowieka. Pocieszające było jedynie to, że zawsze gdy John upadł, ten czekał aż wstanie. Nie pomagał, nie podawał ręki, nic z tych rzeczy. Po prostu, gdy tracił Johna z oczu, natychmiast się zatrzymywał i czekał. Jak wierny pies. Jeszcze brakuje tylko, żeby mnie zaczął lizać po twarzy. Aż się wzdrygnął na tą myśl. Nastała noc. Ognista kula skryła swe bezlitosne oblicze za widnokręgiem. Temperatura zaczęła gwałtownie spadać. Georgie, przekimamy tu do rana. Kowboj usiadł na ziemi z wyraźną ulgą. George stał, wpatrując się gdzieś w dal szklistym wzrokiem. Ech, bracie, twa dusza już chyba gdzieś po tamtej stronie się błąka, westchnął John, podpalając skrzynkę. Gdzieś w oddali zawył kojot. Mężczyzna wzdrygnął się zaniepokojony. Wiedział, że są tylko dwie możliwości. Albo szef stada komunikuje innym stadom, że tu jest terytorium jego watachy. Ktoś mu kiedyś mówił, że wilki i kojoty są w stanie słyszeć swe wycie nawet w promieniu kilkudziesięciu kilometrów, albo właśnie dał znać swym drapieżnym podwładnym, że czeka ich posiłek z dwóch dań.
Hej, chłopaki, widzicie to ognisko? Tam czekają na nas dwa soczyste świeże bifsztyki. I no trzeba je szybciej ukatrupić, bo się grzmotami broni zaczną.
George, ty szczęściarzu, ty się ich nie boisz, co? George jak zwykle skwitował pytanie milczeniem. Milczał, to milczał, jego wola. John powoli zaczynał się do tego przyzwyczajać i nawet z czasem przestało mu to przeszkadzać. Złapał się nawet na tym, że coraz częściej opowiadał mu różne historyjki ze swojego życia. Czuł się, jakby gadał do psa. Niby nie ma żadnej odpowiedzi, ale masz świadomość, że nie mówisz w próżnię, że twoje paplanie jednak dociera do czyichś uszu. Tak, jego milczący przyjaciel działał nań pokrzepiająco.
Mizerne ognisko dogasało. Przyjemne ciepełko odpływało w niebyt, ustępując miejsca nocnemu chłodowi. John uznał, że najwyższa pora, by wydudlić resztę gorzałki. W sumie jest to jakiś sposób na to, by się rozgrzać. Milczkowi nie zaproponował poczęstunku. I tak nie byłoby żadnej reakcji. Swoją drogą to dziwne, zupełnie jakby nie miał żadnych potrzeb, dziwił się. Ani nie chce mu się pić, ani nie usiądzie po całym dniu spędzonym na nogach. Wiesz co, stary, chyba cię polubiłem. Jesteś dobrym słuchaczem, stwierdził pomiędzy jednym a drugim łykiem wody ognistej. Tylko żebyś jeszcze nie był taki dziwak, to już by klawo było. George z właściwym sobie taktem nie zareagował na ten komplement. Stał bez ruchu jak jakiś posąg. Johna obudziło prażące bezlitośnie słońce i pulsujący w głowie tępy ból spowodowany wypiciem zawartości piersiówki na pusty żołądek. Jeszcze zanim otworzył oczy, uświadomił sobie, że będzie go dziś męczył potężny kac. Kac na pustyni. Świetnie, Johnny chłopcze. Powinni odznaczyć cię za wyjątkową bezmyślność. Nagle znalazł się w cieniu. Cień? Na pustyni? Ujrzał pochylający się nad nim ciemny kształt. Zerwał się na równe nogi, krzycząc jak opętany. W pierwszej chwili nie rozpoznał, że to Georgie. Jezu! Chcę, żeby padł na zawał! Towarzysz niedoli nawet nie drgnął. Patrzył tym swoim nieobecnym, milcząc, jakby Johna w ogóle nie zauważył. Usta miał wysmarowane krwią. Georgie? Co ci się... Nie musiał kończyć. Odpowiedź leżała 2 metry za bladolicym kompanem. Były to resztki sępa. Dokładnie wypatroszone w miejscu, gdzie powinny znajdować się wnętrzności. Była tylko ciemna jama pokryta zasychającą krwią. John, mimo pustki w żołądku, poczuł, że zbiera mu się na wymioty. Owszem, był głodny i to bardzo, ale nie do tego stopnia, by żywcem zeżreć tego pieprzonego padlinożercę. Jezu, Georgie, wyszeptał oniemiały. Ależ cię przycisnęło. Co? Jezu, Georgie! Uświadomił sobie, że po raz pierwszy ten dziwny jegomość próbuje się z nim porozumieć. Skubaniec najadł się i chyba dochodzi do siebie, pomyślał. Lecz Georgie nie zaszczycił go choćby przelotnym spojrzeniem. Gapił się jak sroka w gnat gdzieś hen daleko i tylko jęknął głośno. O co mu chodzi? Zaniepokoił się John i nagle nabrał podejrzeń, że być może ten nieustający szum w uszach nie jest jedynym z objawów kaca. Zdecydowanie nie. Ten szum był zbyt głośny. Narastał. Robił się coraz głośniejszy. Po chwili poczuł silny podmuch wiatru. Ożeż w mordę!
Sunęła ku nim przytłaczająca swym ogromem piaskowa burza, sprawiająca wrażenie, jakby była gęstymi kłębami dymu. Jednostajny szum zmienił się w potępieńcze zawodzenie. W jednej krótkiej chwili kowboj miał usta wypełnione drobniuteńkimi ziarenkami. Wiatr bezlitośnie smagał jego twarz piaskowym pejczem. Zaciskając powieki, odwrócił się i złapał George'a za dłoń. Przeraźliwie zimną dłoń. John ocknął się. Był cały pokryty piaskiem. Bardziej przypominał teraz golema niż człowieka. Poczuł silny ból w prawej ręce. Otrząsnął się z piachu, lecz nadal do pasa był zasypany. Z George'em sprawa wyglądała znacznie gorzej, a na dodatek wszystko wskazywało na to, iż to on był przyczyną tego bólu. Całkowicie go zasypało. Wystawały tylko szkliste oczy i blade czoło. Wyszarpnął rękę. Troszkę krwawiła. Były na niej oczywiście ślady ludzkich zębów.
Otrzajbiło ci?
Wykrzyknął wściekły, lecz gdy tylko ujrzał ten mętny wzrok i piach prawie wysypujący się do oczu kolegi, gniew nagle stopniał jak masło na patelni, ustępując miejsca lękowi. Boże, kompletnie go zasypało. Przecież on nie może oddychać. Zaczął go gorączkowo odkopywać, lecz jego towarzysz najwyraźniej nie miał problemu z oddychaniem. Szczerzył się tylko idiotycznie, jakby się chciał pochwalić całemu światu tymi swoimi paskudnie zepsutymi zębami. Zupełnie jak Hannibal. Spietrał się i uchlał mnie w rękę, jakby był przerażonym kundlem, pomyślał. John miał kiedyś psa o takim imieniu. Często wieczorami gadał do niego, chcąc zabić samotność. Poczciwe psisko, tak jak Georgie, też miało bezmyślny, nieobecny wzrok i też czasami wydało z siebie dziwne odgłosy. Georgie ugryzł go ze strachu przed burzą piaskową. Hannibal zaś potrafił dziabnąć, gdy usłyszał grzmot pioruna. Georgie śmierdział, a Hannibal miał w zwyczaju puszczanie ohydnie paskudnych bąków. Sporo tych podobieństw. Oj, sporo. Georgie, chcesz kość? Spojrzał na kompana i mimo bolącej ręki i skrajnego wyczerpania poczuł, że zbiera mu się na atak śmiechu. Nieborak wyglądał przekomicznie. Bezradny, zakopany po szyję, obojętny na wszystko, jakby mu w ogóle nie przeszkadzało, że utknął na dobre. Jakby mu było kompletnie obojętne, co się z nim będzie dalej działo, czy zostanie wykopany, czy nie. Zapiaszczona, blada główka z wielkimi szklistymi oczyskami. Śmiał się dobrych kilka minut, aż go brzuch rozbolał, a potem zabrał się za wykopywanie chcesz kość George'a. Gdy skończył, zaczynało się zmierzchać i czuł się skonany. Czas spać, piesku, wymamrotał. Chcesz kość Georgie nie spał. Patrzył na śpiące mięso. Jeść mięso. Krew.
Nie miał pojęcia, kim jest i skąd pochodzi. Ważne było tylko jedno, tylko gorące mięso. Kuszący zapach. Wciąż czuł smak świeżej krwi. Tak bardzo chciał wgryźć się w rękę człowieka i wyszarpnąć krwisty strzęp, lecz przeszkodził mu ten piach. Nie był w stanie poruszyć głową, mógł tylko wbić zęby i rozkoszować się smakiem krwi. Czuł, że już dłużej nie wytrzyma. Odkąd wyszedł z ziemi, minęło kilka wielkich jasności, tyleż samo ciemności. Teraz zaczynała się dziewiąta ciemność. Nie wiedział, czemu tak się dzieje, ale też jakoś specjalnie nie zwracał na to uwagi. Nie pamiętał, jak trafił pod ziemię i dlaczego. Jedyne, co wtedy czuł, to palący głód. Jakież było rozczarowanie, gdy po wydostaniu się na zewnątrz okazało się, że dookoła jest pusto. Błąkał się po tym dziwnym świecie. Ciemność przechodziła w jasność, jasność w ciemność. Nie czuł zimna, nie czuł gorąca, ani bólu, ani nawet pragnienia, tylko ten okropny, ssący głód. Z początku nieomal ogarniało go szaleństwo, potem zaczął się przyzwyczajać. Później zrobiło się całkiem znośnie. Głód stępił swe zębiska i przestał tak bardzo męczyć. Dopóki nie natknął się na kowboja, był przekonany, że gdziekolwiek się teraz znajduje, jest jedyną żywą istotą. Robił się coraz słabszy. Wzbierała w nim obojętność, nie miał już żadnego pragnienia i nie miał na nic siły. Każdy krok wymagał coraz więcej wysiłku. Nie ma mięso, nie iść, bo po co? I uznał, że będzie tak stał i stał. Ledwie to sobie postanowił, a już pojawiło się ono. Dwunożne mięso. I ten zapach, zapach obiecujący jedzenie, wnętrzności i chłeptanie gorącej krwi, obudziły się uśpione żądze. Zapewne wgryzłby się w trzewia już wtedy, gdy ujrzał to chodzące mięso, gdyby nie pojawiła się myśl. Ich musieć więcej być, musieć być więcej mięso. I tak chcesz kość George po raz pierwszy w swym dość dziwnym trwaniu, bo życiem tego raczej nazwać nie było można, pomyślał. Uznał, że postara się wytrzymać jak najdłużej, bo dzięki temu jest szansa na trafienie do miejsca, gdzie jest dużo chodzącego mięsa, gdzie jest go tyle, że będzie mógł jeść tyle, ile tylko zapragnie. To chodzące pożywienie będzie mu przewodnikiem. Ono go tam zaprowadzi. Było ciężko, zwłaszcza gdy zapadła ciemność, mięso nie chciało iść dalej. Kusiło go wtedy straszliwie, znowu czuł ssanie, potworny głód. Uznał, że pomimo postanowienia i dalekosiężnych planów dłużej nie wytrzyma. Już miał rzucić się na swą ofiarę, gdy wylądowało na nim latające mięso. I to latające mięso zaczęło go dziobać. Zjadało go!
Lecz po chwili samo zostało zjedzone. Chcesz kość George zaspokoił na chwilę swą żądzę. Wkrótce nastała jasność i mieli dalej wędrować. Niestety niespodziewanie piasek ożył. Dosłownie uniósł się i zaczął się ku nim bardzo szybko zbliżać. Uznał, że to koniec. Nie dotarł do krainy chodzącego mięsa. Najwyższy czas zjeść człowieka. To była ostatnia okazja. Nie zdążył. Przysypał go ożywiony piasek i to w chwili, kiedy zaczynał się już wgryzać. Nie był w stanie wykonać najmniejszego ruchu. Chodzące mięso chyba chciało zostać zjedzone, gdy tylko żywy piasek sobie poszedł, natychmiast zaczęło go odkopywać. Jeszcze raz postanowił się powstrzymać i tak na wszelki wypadek, mimo że niemal wariował z głodu. Tym razem decyzja była skutkiem poczynionych wcześniej obserwacji. Dwunożny jest szybszy i dużo sprawniejszy od niego i dlatego musi go zagryźć, gdy nastanie wielka ciemność, gdy chodzące mięso znieruchomieje. Czekał cierpliwie. Na szczęście męki nie trwały zbyt długo. Ciemność była mu łaskawa. Mięso przestało chodzić, wydało jakiś niezrozumiały dźwięk i położyło się na piasku, by czekać na jasność. Georgie, chcesz kość, uznał, że już czas na upragnioną ucztę. John ocknął się i ujrzał George'a pochylonego nad sobą. Nie możesz Kolega rzucił się na niego, przygniatając go swym ciężarem. John poczuł jednocześnie okropny smród, silne szarpnięcie i potworny ból. Georgie siedział na nim okrakiem, trzymając w zębach krwawy strzęp. Nocną ciszę przeciął ostry jak brzytwa przeraźliwy krzyk. Muzyka Błażej Lindner i Jacek Brzezowski. Czytał Jacek Brzezowski.